Wanna be the papa, you can be the mom.
Siema. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o naszym aucie. Jest to B M W serii siedem, siedemset trzydzieści D x-drive z napędem na cztery koła. <clears throat> Autko z początku produkcji, model G jedenaście, dwieście sześćdziesiąt pięć koni bodajże. Bardzo fajne, dynamiczne auto, bardzo przyzwoite spalanie. Średnie spalanie w mieście przy spokojnej jeździe jest jakieś siedem osiem litrów. W trasie też koło siedmiu ośmiu litrów przy stu czterdziestu. Przy takiej mega spokojnej jeździe gdzieś tam bocznymi drogami do dziewięćdziesięciu na godzinę można zejść nawet do sześciu, sześciu i pół litra. Auto jest bardzo dynamiczne, ma bardzo dużo momentu obrotowego, nie pamiętam teraz ile, ale coś ponad pięćset, coś pod sześćset momentu. Bardzo komfortowe zawieszenie pneumatyczne, super się sprawdza w długie trasy, ale też i po mieście.
Wanna be the papa, you can be the mom.
Nasza siódemka jest, e, troszeczkę obniżona. Jestem <laughs> trochę zboczony na tym punkcie. Każde nasze auto w wypożyczalni <laughs> jest trochę zmienione. E, siódemka ma założone felgi od wersji poliftowej, dwadzieścia cali. Do tego ma obniżone zawieszenie pneumatyczne. Em, bardzo fajnie się to sprawdza, gdyż, e, przy odpaleniu jest od razu na ustawieniu Sport Individual. Leży sobie niziutko i fajnie się prezentuje. A jak potrzebujemy gdzieś pojechać bardziej komfortowo, wciskamy komfort, auto podnosi się do fabrycznej wysokości, jest mega komfortowe. Można wybrać Komfort Plus, wtedy jest jak statek, po prostu płynie, prawie jak S-klasa. Więc takie pneumatyczne zawieszenia bardzo fajnie się sprawdzają, bo można sobie pozwolić na jakieś tam modyfikacje, że spoko to wygląda, ale i nie traci komfortu. Cóż mogę Wam powiedzieć więcej? No, zapraszam do wypożyczania. Przekonajcie się sami, jak fajnie się jeździ taką siódemą. Tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki.
So Give it up, some give it up, some all my girls. Turn up temperature, fish, papa, you can turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can.